Dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą bota Invite Tracker Discord sprawdzać zaproszenia, ustawiać wiadomości o dołączeniu i opuszczeniu oraz organizować konkursy z różnymi wymaganiami. Zaczynajmy od razu i w tym celu musimy wejść na stronę invitetracker.com. Oczywiście zamieściłem link do strony internetowej w opisie filmu, a tutaj w prawym górnym rogu klikamy po prostu na login. Zalogowałem się teraz na moje konto Discord. Tutaj w prawym górnym rogu widzicie już swoją nazwę użytkownika. Klikamy na nią i przechodzimy do My Servers. Na moim serwerze mogę już uzyskać dostęp do dashboardu. Najpierw jednak musicie zaprosić bota na swój serwer. Pokażę Wam to teraz na przykładzie Random Discord. Przechodzimy tutaj na Invite the Bot i widzimy, że bot jest na ponad 80 tysiącach serwerów. Możecie mu więc na pewno zaufać. Teraz odświeżamy stronę i widzimy, że mamy Random Discord. Przechodzimy teraz do dashboardu i tutaj mamy, podobnie jak w M6 Spot, różne wtyczki. Najpierw przechodzimy do wtyczki administracyjnej. Ustawiamy język na niemiecki, możemy też zmienić prefiks, ja zostawię go tak, jak jest. Następnie ustawiamy wiadomość powitalną. Przechodzimy więc tutaj do konfiguracji. Więc klikamy tutaj po prostu na włącz i teraz możemy tutaj na dole po prostu ustawić wiadomość. Wszystkie zmienne znajdziecie tutaj. Stronę internetową umieściłem oczywiście również w opisie filmu, możecie jednak po prostu tutaj kliknąć. Teraz po prostu zestawiłem sobie z tymi wszystkimi zmiennymi taką całkiem normalną. Umieściłem ją również w opisie filmu. Możecie ją więc po prostu skopiować i tutaj wkleić. Po prostu klikamy na zapisz i bardzo ważne jest, abyście ponownie załadowali stronę. Właśnie to zrobiłem, abyście mogli wybrać kanał, do którego wiadomość zostanie wysłana. Wybieram tutaj po prostu main chat. Możemy też aktywować wiadomość join DM. To działa z dokładnie tymi samymi zmiennymi. Tutaj zawsze jest napisane, co można gdzie zastosować. Po prostu to teraz aktywowałem, ale zostawcie to po prostu na domyślnym ustawieniu. Oczywiście możecie tutaj ustawić własną wiadomość. Następnie ustawiamy wiadomość o opuszczeniu. Przechodzimy więc tutaj do konfiguracji ponownie na aktywuj i tutaj możemy już wpisać wiadomość. Ten tekst umieściłem Wam oczywiście w opisie filmu. Możecie tutaj naprawdę użyć bardzo, bardzo wielu zmiennych i dostosować je. Aby to teraz przetestować, opuszczam Random Discord z mojego drugiego konta. Teraz widzimy od razu, że bot wysyła wiadomość dokładnie tak, jak ją właśnie ustawiliśmy. Kiedy teraz ponownie dołączam, bot oczywiście od razu wysyła wiadomość, że moje drugie konto dołączyło i że je zaprosiłem. Wszystko działa więc perfekcyjnie. I tak, co jest również bardzo, bardzo fajne, to właśnie te zasady nagród. Dlaczego przynoszą Wam tak wiele korzyści i jak najlepiej je wykorzystać, aby zwiększyć aktywność na serwerze, pokazałem Wam w filmie tutaj w prawym górnym rogu. Obejrzyjcie go chętnie po tym filmie. Aktywujemy więc tutaj Reward Rules i wybieramy po prostu rolę, na przykład VIP Up, dwie wiadomości. Możecie oczywiście wybrać zupełnie inną rolę. Zrobiłem to po prostu jako przykład. Bardzo ważne jest jednak, aby bot Invite Tracker był nad tą rolą i oczywiście miał odpowiednie uprawnienia. Aby to przetestować, wyślę teraz po prostu z mojego drugiego konta dwie wiadomości.
Więc jak widzicie, mój drugi konto otrzymało tutaj już po kilku wiadomościach rolę VIP, a teraz mamy jeszcze bardzo, bardzo mocny plugin, mianowicie ten z giveawayami. Przechodzimy więc tutaj do konfiguracji, wybieramy utwórz giveaway i tutaj widzimy, że możemy wpisać różne rzeczy. Aby wam to pokazać, właśnie przeszedłem na Discord Tutorial Eke i teraz naprawdę zaczynam prawdziwe losowanie. Tak, tutaj na górze możemy po prostu wpisać nagrodę, potem liczbę zwycięzców, a losowanie ma się zakończyć 16 maja o godzinie 21. Jako kanał wybieramy oczywiście kanał konkursowy i teraz możemy tutaj wpisać dodatkowe wpisy. Oczywiście nie musicie tego robić, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Na przykład mogę to tak ustawić, że na poziomie 5 ma się potrójną szansę, ustawiam to teraz po prostu na 1, czyli ma się tutaj po prostu dodatkowy los. Aby to zrobić, klikamy tutaj na dodaj rolę. Wiadomości wymagane ustawię teraz po prostu dość nisko na 5. Coś takiego na pewno bym wam polecił, jeśli chcecie zwiększyć aktywność na waszym serwerze. Sprawdzamy to wszystko jeszcze krótko i przechodzimy teraz do utwórz giveaway. I teraz widzimy tutaj już naprawdę bardzo, bardzo fajną wiadomość. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Klikamy tutaj na reakcję i dostajemy teraz wiadomość prywatną. Oczywiście wszystko jest po niemiecku, ponieważ na początku ustawiliśmy język na niemiecki.